To jest twój popyt, jeśli mi dasz lajka. To jest twój popyt, jeśli nic nie zrobisz, tylko dasz lajka w dół. To jest twój popyt, jeśli dasz subskrypcję i udostępnisz. A to jest twój popyt, jeśli zrobisz wszystko. Tylko nie dasz lajka w dół. <laughs> Poza tym właśnie chciałabym pomału robić filmiki z Gacha Club, bo, ponieważ mam go, tylko że jeszcze nie, tylko że mam za mało pamięci, żeby, żeby zainstalować KineMaster. Tak czy inaczej, pa! A i przepraszam, że nie ma włączonych komentarzy.